Jak zostałem inżynierem? Podcast Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa. Dzień dobry, dzisiejszym gościem jest Stanisław Paszkowski, absolwent oceanotechniki, a widziałem, że od tygodnia pełni pan funkcję Customer Success Managera w firmie DNV. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mógłby pan powiedzieć, na czym polega ta obecna rola?
Rola jest kontynuacją pracy w sekcji, która się zajmuje emisjami CO2 ze statków i po iluś tam latach pracy na stanowisku kierownika tej sekcji, od tego miesiąca rozpocząłem właśnie tą nową rolę. Jest to nowa rola ogólnie w naszym zespole i polega na tym, żeby wspomagać klientów z całego świata, a my tutaj z Gdyni prowadzimy weryfikację emisji dla klientów z całego świata w bardzo zawiłej i skomplikowanej w świecie regulacji związanych z redukcją emisji i z wymogami weryfikacji i raportowania emisji. Przez ostatnie 3-4 lata z roku na rok mamy coraz to nowe regulacje, które wymagają od naszych klientów, armatorów nowych dokumentów, nowych rzeczy do raportowania i w związku z tym, że taki biedny właściciel statku zaczyna się już tym wszystkim gubić, potrzebna jest pomoc od strony weryfikatora, tak żeby ci armatorzy mogli zdążyć z raportowaniem, dostać wszystkie dokumenty na czas, zabezpieczyć, zapłacić za emisję w Europie, bo to też jest bardzo ważne od tego roku i móc operować tak, jak mają to w zwyczaju i jest to im potrzebne, żeby zarabiać pieniądze.
Tak jak pan wspomniał, obecna rola to jest wynik wieloletniej pracy też na poprzednich stanowiskach i zastanawiam się, czy pamięta pan swój pierwszy kontakt z dużym statkiem, przy którym miał pan już taką realną odpowiedzialność i właśnie co wtedy zrobiło na panu takie największe wrażenie?
Pierwszy kontakt, dobre pytanie, bo taka pierwsza poważna praca to były jeszcze praktyki w biurze projektowym Stogda i tam pamiętam, że zajmowałem się nanoszeniem komentarzy klasyfikatora na rysunki i drukowaniem ich i wysyłaniem do stoczni. Także z punktu widzenia tego, że za pół roku zacząłem pracę właśnie u tego klasyfikatora, to było dosyć zabawne. A pierwszą taką namacalną rzeczą ze statkiem to było, wydaje mi się, że właśnie jeszcze za czasów Stogdy nanosiliśmy te komentarze i gdzieś przy którymś z komentarzy była potrzeba pojechania na statek, zobaczenia tego, jak to wygląda. I wtedy ta 2-centymetrowa węzłówka z rysunku okazała się 2,5-metrową wielką węzłówką podpierającą dwa pokłady, także to było dla mnie takie wow.
Okej, <laughs> to jest duże.
Panie Stanisławie, a dlaczego oceanotechnika? Dlaczego pan te studia wybrał?
Aha, to jest bardzo dobre pytanie. To była tradycja, to jest tradycja rodzinna. Mój dziadek skończył ten wydział, mój ojciec skończył ten wydział, mój stryj skończył ten wydział i ja jestem trzecim pokoleniem okrętowców. Także tak naprawdę trochę myślałem o ETI, nawet zdawałem egzaminy, ale jak się okazało, że się tu dostałem, to się wszyscy tak w rodzinie cieszyli, że tak zostałem.
A jak wyglądały studia na wydziale wtedy? Jak się studiowało na kierunku oceanotechnika?
No ja zacząłem ten kierunek magisterski, to był wtedy pięcioletni bez podziału na inżynierkę, także kończył się magistrem inżynierem. Ja wspominam ten czas świetnie, tak bardzo mi się podobało, że studiowałem trochę dłużej niż trzeba. I przez to też poznałem więcej ludzi, także mam znajomości z kolegami z roków niżej też. A czas, no to był taki czas, powiedziałbym, nauki, tak, takiego przystosowania trochę do tego, że trzeba samemu coś zrobić, dostarczyć projekt, nauczyć się, bo jak się nie nauczy, to się nie zda, także taka trochę szkoła, wstęp do tego, co dzieje się później w pracy.
A jak wtedy wyglądał rynek pracy? Czy po tych studiach było trudno znaleźć pracę, czy generalnie nie stanowiło to dużego problemu?
Na tamten czas to nie było tak łatwo jak teraz, jeżeli idzie o znalezienie pracy. Ja byłem w trochę lepszej sytuacji ze względu na dziadka, tatę, stryjka i ja aż tak dużego problemu nie miałem, także byłem lekko uprzywilejowany pod tym względem, ale pamiętam, że właśnie zacząć praktyki w DNV to było już na ten czas wow, bo to była zagraniczna firma, niewielkie biuro w tym czasie, także nie było tak wiele biur i firm tutaj u nas lokalnie, jak w tej chwili.
Dobrze, powiedział pan, że dużo się zmieniło od tego czasu. To jak teraz wygląda ten rynek pracy w branży okrętowej?
Patrząc tylko może z perspektywy LinkedIna, <laughs> co jest lekko ograniczające, to wydaje mi się, że rynek jest znacznie bardziej aktywny i jest więcej stanowisk dla absolwentów okrętownictwa, a patrząc na przykład tylko i wyłącznie naszej firmy, no to w tej chwili naprawdę wręcz my szukamy, tak, jesteśmy bardzo aktywni, żeby znaleźć kandydatów, a nie czekamy i siedzimy, aż kandydaci do nas przyjdą, także to się zmieniło. Pracodawca musi być bardzo bardziej aktywny, żeby pozyskać najlepszych absolwentów, najlepszych studentów, także wydaje mi się, że dla samych studentów i absolwentów jest to znacznie korzystniejsza sytuacja.
Ja bym teraz wrócił jeszcze do pana kariery zawodowej, ponieważ kierował pan zespołem ponad 20 inżynierów.
i od usług cyfrowych. No i pytanie, czy był taki moment, kiedy ktoś zaproponował panu w zespole rozwiązanie, które wydawało się, nie wiem, kompletnie szalone?
Takim przykładem mogłoby być nasze podejście do weryfikacji danych emisyjnych. My w 2017 roku, czy to nawet był 16, w DNV powiedzieliśmy, to my to zrobimy cyfrowo. Nie będziemy tak jak wszyscy zbierać dokumentów, gdzieś tam logbooków ze statku i przeglądać 20%, bazując na tych 20% mówić, że ok, reszta musi być dobrze. My powiedzieliśmy, że zbudujemy swoją własną bazę danych, swój własny interfejs do tej bazy danych, standard raportowania i na podstawie tego lekko przymusimy naszych klientów do raportowania takiego dziennego całości danych, nie tylko rocznych zsumowanych, ale takich codziennych z każdej podróży. I naprawdę w tym 2017 roku to wyglądało jako lekko szalony pomysł, bo zbierając dokumenty można to było zrobić szybciej trochę, może trochę łatwiej, no ale też niepewność była dużo większa. I w tym momencie rzeczywiście, szczególnie na początku, ten pierwszy rok był bardzo ciężki, bo trzeba było wszystkich armatorów, menedżerów nauczyć naszego standardu, wytłumaczyć, jak te dane muszą być przygotowane, jak je przeformatować. A okrętownictwo jest dosyć tradycyjnym rynkiem, komputery na statkach nie są najnowsze, także było dosyć dużo <laughs> wyzwań. I wydaje mi się, że to był jeden właśnie z takich momentów, że to rzeczywiście na początku wyglądało trochę niemożliwie, trochę za wcześnie, bo jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, to dzisiaj nie widzimy innej możliwości niż takie raportowanie. Cała konkurencja tak samo raportuje, ponieważ kontrola tych danych musi być tak dokładna i ma taki duży wpływ, że naprawdę to się teraz rozgrywa o jedną podróż, o to, czy statek stał na redzie, czy wpłynął do portu, bo to już może mieć znaczenie, ile będzie musiał pieniędzy zapłacić.
Jest pan pierwszym gościem w sumie, który u nas jest, który pracuje w towarzystwie klasyfikacyjnym. I teraz może zapytałbym pana, czym się w ogóle towarzystwa zajmują?
O, i to jest bardzo dobre pytanie. Ja mam kolegę z roku, który też pracuje w towarzystwie klasyfikacyjnym, także mogę później polecić. <laughs> To jest dobre pytanie. Towarzystwo klasyfikacyjne w okrętownictwie to jest taki trochę jakby nadzór budowlany w lądówce albo coś w rodzaju kontroli pojazdów w przemyśle samochodowym. Czyli jako, że w okrętownictwie nie ma jako takich konkretnych uprawnień na projektowanie i budowanie statków, nie trzeba zdać jakichś specjalnych licencji do tego. System jest trochę inny od już ponad 160 lat mamy towarzystwa klasyfikacyjne, które stanowią taki nadzór na początku nad projektem, później nad budową i jak już statek jest oddany, to też w trakcie życia tego statku nad jego eksploatacją. Dbają o to, żeby nie pojawiały się wypadki na morzu głównie i zajmują się bezpieczeństwem na morzu.
A czy na etapie złomowania statku też się tym zajmujecie, czy to już nie podlega pod towarzystwa klasyfikacyjne?
Sam etap złomowania nie podlega, ale jest na przykład międzynarodowa regulacja Inventory of Hazardous Materials, która właśnie wprowadza wymóg spisania tych wszystkich rzeczy niebezpiecznych na statku i posiadania takiej listy, które potem jest wykorzystywane przy rozbiórce tego statku. My mamy pewne wytyczne co do samego tego procesu, ale nasza klasa jest tak jakby do momentu, kiedy statek jest na wodzie. Później, jak już statek jest na plaży w Indiach, to już nie jest obiektem pływającym i w zakresie naszych interesów. Aczkolwiek są międzynarodowe regulacje inne niż morskie, które wprowadzają wymogi.
Bo pan pracuje w polskim oddziale, a w ilu państwach macie swoje oddziały i może z ilu państw, czy z całego świata macie swoich klientów, czyli armatorów?
Oddziały mamy w ponad 100 krajach na świecie. Tak naprawdę wszędzie, gdzie zawijają statki i są większe porty, to tam jesteśmy ze względu na inspekcje i lokalnych klientów. Co do tych klientów, no tak naprawdę klientów mamy na całym świecie jako klasyfikator. Ja mogę powiedzieć trochę więcej o tym naszym serwisie weryfikacji emisji.
Okej.
Tutaj my na chwilę obecną mamy około 700-800 klientów z całego świata i głównie ci klienci znajdują się w tych największych hubach, takich jak Hamburg, jak Singapur, Londyn. W Stanach Zjednoczonych, jeżeli idzie o statki wycieczkowe, Miami jest taki duży hub. I teraz też widzimy, że bardzo dużo tych centr zajmujących się danymi ze statków przenosi się do Indii. Także mamy też sporą liczbę klientów w Indiach.
A jak wygląda praca takiego młodego inżyniera w waszej firmie?
Jestem świeżo po studiach, trafiam do was do pracy i czym się wtedy taki inżynier zajmuje?
No to zależy, do którego działu trafi.
Okej.
Mamy kilka możliwości rozpoczęcia kariery w DNV. Można trafić do działu związanego z inspekcjami i wtedy chodzimy po statkach, robimy te inspekcje albo chodzimy do stoczni robić inspekcje nowo budowanych statków. A można trafić do działu związanego właśnie u mnie z emisjami. Wtedy uczymy się regulacji, poznajemy tak naprawdę nasz system, na czym polega weryfikacja emisji i w określonych przedziałach roku zajmujemy się weryfikacją setek tysięcy, no może setek to przesada, ale dziesiątek tysięcy raportów na chwilę obecną. Mamy też działy związane z wiatrem, z wiatrakami na morzu. Jesteśmy i certyfikujemy nasze pierwsze pola wiatrowe, także tutaj też jest możliwość rozpoczęcia w tym kierunku pracy. Także tak naprawdę DNV daje bardzo szeroki zakres możliwości rozpoczęcia kariery.
A czy jeżeli trafię do gdyńskiego oddziału, to jest możliwość przeniesienia się wewnętrznego do innej lokacji czy do innego kraju?
Jak najbardziej. Wydaje mi się, że taki rozwój kariery jest możliwy, w zależności oczywiście od oczekiwań i od predyspozycji, ale zdarzało się nie raz i nie dwa. Mamy kolegów, którzy zaczynali gdzieś ze mną, czy gdzieś w międzyczasie, którzy są teraz w Houston, w Korei, w Oslo, gdzie mamy centralę, także naprawdę w wielu lokalizacjach.
A jak pan patrzy na przykład na swoją karierę, na awanse, na kolejne stanowiska, to czy to było zaplanowane z pana strony, czy to raczej przypadkowe i jak pan to patrzy na to w przyszłości? Czy są jeszcze jakieś, nie wiem, stanowiska, funkcje, role, które chciałby pan pełnić, czy raczej jest pan po prostu otwarty, chce pan robić to, co robi, a co będzie, to będzie?
Wydaje mi się, że na początku to było w tym dosyć dużo przypadku, bo ja tak naprawdę skończyłem katedrę urządzeń, a pierwsza praca była zatwierdzanie dokumentacji kadłubowej, także musiałem się dużo nauczyć, jeżeli idzie o wytrzymałość wzdłużną, lokalną, bo to nie było to, z czym finalnie kończyłem tutaj Politechnikę, ale wydaje mi się, że też dzięki właśnie temu wykształceniu, dzięki tym latom spędzonym tutaj, to nie był dla mnie jakiś wielki problem, żeby otworzyć gdzieś książki, wiedzieć, gdzie zajrzeć, posłuchać doświadczonych kolegów i chłonąć tą wiedzę. Później już W trakcie tego czasu spędzonego w DNV to już było trochę bardziej zaplanowane. My mamy też taki program rozwoju dla pracowników, także to było dyskutowane przynajmniej raz, dwa razy w roku z menadżerem i ten plan się zaczął pojawiać i nakreślać bardziej konkretny i też zmiana później po iluś tam latach pracy jako inżyniera na bardziej ścieżkę menadżerską to już był świadomy krok. Tak jak i teraz zmiana pozycji po 7 latach to też było przemyślana decyzja.
I jeszcze na zakończenie miałbym do pana taką prośbę, aby pan dokończył zdanie: zostałem inżynierem, bo?
Bo inżynierem był dziadek, inżynierem był tata, <laughs> inżynierem jestem ja.
Bo to tradycja.
Tak.
Okej, super. Dziękujemy bardzo panu za wizytę, za różne ciekawe doświadczenia, o których pan opowiedział. No i powodzenia, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Dziękuję bardzo.